Witam dwudziestego ósmego września dwa tysiące szesnastego. Dzisiaj przygotowałem kilka partii gołąbków do wysyłki dla czołowych hodowców. Zacznę od hodowcy z Rabki Dariusza. Dariusz uwielbia dobre gołębie, szybkie, wytrzymałe na trudne warunki podgórskie, więc wyżymacze. Co my tutaj mamy z wyżymaczy? Mamy coś niebieskiego, mamy niebieskiego białolota wyżymacza, mamy również piękny nakrapiany białolot, jak również kolejne nakrapiane, szczególnie urodziwe wyżymacze. Kolejny wyżymacz, może mu z bliska się przyjrzymy, już ciekawy świata, o kapitalnej budowie, zwięzłej, inteligentna sylwetka. Te gołąbki będą walczyć u kolegi Dariusza. A zobaczymy jeszcze, co tutaj mamy ciekawego. Również coś niebieskiego, też szczególnie ładny gołąbek. I kolejny gołąbek. Tutaj ogon jedno piórko, także świadczy tutaj bardzo dobrze o jego pochodzeniu, czyli zwięzłość budowy. I kolejny siweczek, również bez zarzutu. Ta grupa wyżymaczy. A tutaj mamy nakrapianego z linii Kubusia i kolejny z białym piórkiem, ten jeszcze młodziutki jest, ale już samodzielnie je, także lada moment on sobie szybko się zaadoptuje do warunków u kolegi Dariusza. Teraz spójrzmy z bliska, jak one wyglądają. dziesięć gołębi młodych, tym razem było to w cenie promocyjnej tysiąc złotych wraz z wysyłką. Spójrzmy na nie z bliska.
Witam ponownie dwudziestego ósmego września. Teraz zaprezentuję dwie parki dla kolegi Łukasza. Łukasz w tym roku już brał gołąbki, jest z nich bardzo zadowolony. Teraz postanowił coś żniwnego, późnego dokupić do swojej dobrej hodowli. Przygotowałem dla niego dwie parki. Parkę wyżymaczy i parkę werwortów. Spójrzmy, jak one się prezentują. Wyżymacz szczególnie urodziwy, samczyk. <laughs> Kapitalna prezentacja. Już widać inteligentne spojrzenie. Do niego tutaj dokoptowałem samisie, również o kapitalnym ściągu. Natomiast z werwortów długiego samczyka, który z pewnością urozmaici jego hodowlę. I do niego samisie, również ogon jednopiórko z dekalaż. Z pewnością te gołąbki go zadowolą. Dodam tylko, że te gołąbki można między sobą później parować. Tak więc hodowla użytkowa, czyli dwa zimbredowane szczepy w czystości genetycznej prowadzone, dodatkowo rodzice, rodzice intensywnie lotowane, te dzieci można łączyć ze sobą na wynik lotowy. Spójrzmy teraz z bliska, co kolega Łukasz otrzymał. dwudziesty ósmy wrzesień to dzień kolejnej wysyłki, tym razem dla pana Grzegorza. Pan Grzegorz posiada samiczkę, która w locie z tysiąca kilometrów z Harlingen zdobyła pierwszą nagrodę w dosyć dużej konkurencji. Dla niej potrzebuje samczyka. Samczyka ze szlachetnej krwi, samczyka wartościowego, który ten potencjał zawarty w tej samicy pomnoży. Z uwagi na to, że zadanie jest trudne, postanowiłem zamiast jednego gołąbka w tej cenie dać dwa gołębie. Jak one wyglądają?
To są specyficzne gołębie. To jest linia wyżymaczy połączona z ardenami z linii Kordeheide. Te gołębie wyróżniają się jaskółkowatą, długą budową. Ta budowa pozwala im szybciej przebijać się przez długi dystans, czyli są bardziej aerodynamicznego kształtu. To są inteligentne gołębie. W różnych warunkach pogodowych potrafią sobie poradzić. No i oczywiście muszę dodać drugiego samczyka, by ten eksperyment się udał. Arden. Gdzieniegdzie białe piórko, gdzieniegdzie plamka na głowie. Te gołębie są czyste ardeny od Kordeheide, który z kolei miał od Pieta Lazeronsa. Te gołębie są drogie, tak na marginesie. Niemniej jednak, by dać do samiczki, która zdobyła pierwszą nagrodę na tysiąc kilometrów, trzeba naprawdę coś ekstra. Coś bardzo wartościowego. Tak na marginesie dodam, że wczoraj miałem telefon od hodowcy, który po mojej samiczce wyhodował gołąbka, który zdobył cztery razy pierwszą nagrodę na oddział. Bardzo duża konkurencja. To cieszy. Cieszy, również mobilizuje, żeby do każdego klienta podchodzić indywidualnie, by każdego traktować poważnie i dostarczyć towar jego marzeń. Ja jestem rzetelnym hodowcą, który dba o swój imidż i również o swoją renomę. Temu też każdy hodowca otrzymuje najlepszy towar dopasowany do jego indywidualnego zamówienia. Ryszard Tosnowiec, Słoneczny Gołębnik, Bogatynia, Polska. Witam dziesiątego września dwa tysiące szesnastego. Dzisiaj dzień szczególny. Przygotowałem kilka gołąbków jako prezenty.
Szczególnie dla Patryka, któremu tato kupił gołąbka z linii wyżymaczy. Posiadają już bardzo dobre gołębie, między innymi od Norberta Petersa z Asu, ale do nich chcą wkomponować gołębie z linii wyżymaczy. Jako forpocztę dostają gołąbka niebieskiego, szczególnie urodziwego, który z pewnością zadowoli Patryka, jego tatę, jako już konesera, który często odwiedza belgijskie gołębniki i ma rozeznanie w tym sporcie. Na wiosnę zamówił dwadzieścia sztuk wyżymaczy, więc ten musi szczególnie gwarantować sukces. Tak więc ten gołąbek jest dla Patryka. Natomiast szczególny prezent to linia wyżymaczy Pstrego Karola. Otóż pani Marzena, której mąż ma na imię Karol, zapragnęła właśnie coś z tej linii mu sprezentować. Również zamówili teraz po wdowcach dziesięć młodych, wcześniej wyślę im parkę jako forpocztę. Na wiosnę dwa tysiące siedemnastego roku natomiast zamówili kolejnych dwadzieścia sztuk linii wyżymaczy i werwortu. Jak wygląda ta parka wyżymaczy? Już zobaczymy. A więc samiczka po pstrym Karolu to jest ewenement. Pstry Karol czterokrotnie uczestniczył w locie z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów, również zaliczył lot z Orleanu tysiąc siedemdziesiąt z południa Francji, jak również był piąty w Polsce w zlocie z Le Havre z Morza Północnego. Również w ekstremalnych lotach z gór w deszcz z Harrachowa był pierwszy, czy też z odwrotnego kierunku z Łodzi również był pierwszy. Ta samiczka linii wyżymaczy z pewnością zadowoli panią Marzenę, która szczególnie tą samisię ofiaruje dla swojego męża Karola. Oczywiście do niej trzeba coś ekstra. A więc ekstra przygotowałem samczyka, który wywodzi się z linii Kordeheide, tato jako roczny lot z Ostendy osiemset pięćdziesiąt kilometrów.
Mama czysta Kordeheide. A więc to są gołębie linii Jana Ardena. Czysta linia Kordeheide, który zakupował gołąbki od Pieta Lazeronsa. Uważam, że ta parka będzie na wiele, wiele lat służyć dla państwa Marzeny i Karola. Od siebie natomiast życzę Wam samego szczęścia, bukiet kwiatów. Serdecznie pozdrawiam. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.